Czerwone światło. Co? Właśnie się ruszyłeś? O nie! Yikes! Jeszcze jeden. Troom Trick! A! Biedny Shinsonic. Jesteś następny. Mogę ja? Troom Trick! To koniec. Już po nas. A! Proszę, proszę. 2-2. To remis. Zaraz co? O, tego się obawiałem. Nie wygrasz tego. Hej, wyluzujcie, kochani. Przestańcie. A! Co? Wszystko jest zrujnowane. Tato, wszystko okej? Tato! Tak, kolego. Wow! Mamo? O nie, czy to wszystko nasza wina? Wystarczy. Wynocha stąd. Proszę, możemy zostać? Dobrze, ale musicie zbudować nowe lalki. Zrozumiano? Tak, jasne. Zbudujemy je. Wezmę plan. A to dla ciebie. Na co się gapisz? Ciągnij! A, mam to! Hej, pomóżcie nam! Jasne, idziemy. Świetnie, teraz ciągnijcie. Ugh, chodźcie wszyscy! Fiu! Wow! Czy to rama? Wow, my też taką mamy. Uuu, co to jest? Zetrzyj to. O, dzięki. W porządku. A teraz głowy. Ratunku! Hej, o co chodzi? Dobra robota. Teraz załóżcie głowy. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście ich z domu. <laughs> Skąd mamy wziąć głowy? Muszę pomyśleć. Zaraz, już prawie to mam. Och, ale cringe. Zagrajmy w gonga. Wygrajcie i zdobądźcie głowę. Gotowi? Troom trick! Chyba nie mamy wyboru. Zagrajmy. Wchodzę w to. Ja też. Chodźcie, dzieci.
What?
Nie bierzcie ich! O, chodźmy. Super! Zwrócę ich, kiedy skończycie. Zrozumiano? Zaczynajcie. Kto pierwszy? Troom, troom, trick! Kolejny remis? Znowu! Tak, wygrałam! Spróbujmy. O nie, nie dam rady. Spróbuj jeszcze raz. Tym razem na poważnie. Tryb powagi. Troom, trick! Ha! Prawie ci się udało. Zaraz, co? Runda się nie liczy. Brakuje jednej.
What?
Co? Jak?
Oh no!
O, jest! Ta gra jest fajna. O, coś jest nie tak? Teraz twoja kolej.
Proszę, nie zawal tego. Nie martw się, uwielbiam gry. Poza tym nasze dzieci są w niebezpieczeństwie. Ha, co ty na to? Jesteś niesamowity. Udało mu się? Zadanie wykonane. Gratulacje, oto twoja głowa. Tak, zrobiliśmy to. Wow, to jest ciężkie. Podnieśmy to. Auć, moja stopa! Zróbmy to razem. Tak będzie lepiej. Hej, moja głowa! Auć! Ups, szefowi się nie spodoba. Poczekaj, mam pomysł. Czuję się okropnie. Zbliża się pierwsza i ostatnia pomoc. Właściwie to już mi lepiej. Nie, nie, on potrzebuje pomocy. Załatwione. Co robisz? A, fiu! Dzięki. Uratowałeś mnie. Znajdźmy coś na siniaki. To jest idealne. Przyklejmy plaster. Świetnie. Nie martw się, wkrótce poczujesz się lepiej. O nie, moja lalka wciąż nie ma głowy. Żaden problem. Możemy ją zrobić. Do dzieła. Najpierw odrysujmy twarz. Super! Teraz wytnijmy ją gorącym nożem. Trzymajmy się linii, żeby ładnie wyglądało. Gotowe! Wow, czas na malowanie. Dodajmy twarz, oczy i nos. Nie zapomnijmy o ustach i różowych policzkach. A tutaj mamy włosy. Jakie śliczne. Spójrz, wszystko gotowe. Załóżmy to. Wow, niesamowite. Teraz napompujmy to. Troom Trick. Jak ci się to podoba? Niesamowite. Dzięki. Wow, naprawdę to zrobili? Hej, ten taniec zdobędzie miliony lajków. Kinshana! Co tu się dzieje? Dobra, przyłączam się. Wow, udało nam się! Tak! Co teraz? Pomyślmy. Wiem. Podaj mi kilof. Proszę. Super! Czas zebrać materiały. Doskonale! Do dzieła. Wow! Dla mnie wygląda dobrze. Jak ładnie! Daj mi to. Troom Trick! Jak ładnie! Czas to utrudnić. <laughs> Hej, szefie, nudzimy się. No i? Nie wiem, pobawcie się tym. <laughs> Robopająk! Wyluzujcie, to tylko zabawka. Super! Mama chyba potrzebuje pomocy. Chodź ze mną. Mam coś do załatwienia.
Wow.
Wow, doskonale! Mama będzie zachwycona. Zróbmy papierowy samolot. Zrobione! Troom trick! Co to jest? O, skarbie, ja też cię kocham. Wow, spinka do włosów. Szkoda, że nie jest większa. Hej, masz jakiś pomysł, żeby ją powiększyć? O tak, połóż to na podłodze. Okej. A teraz się cofnij. Troom trick! Co zrobiłeś? Spoko, patrz na to. Wow, udało się! Idealny rozmiar dla lalki. Zrobione. Wygląda super. Mamy nowe wyzwanie.
Wow.
Wow, ciasteczka! Zajmijmy się tym. Jakie kształty dostaliśmy? Mam trójkąt. Ja mam gwiazdę. Jak my to w ogóle wytniemy? Mam pomysł. Troom trick! O nie, to nie działa. Zaplanowali to. Co teraz? Hej! Jak wyjmiemy te kształty? O, przynajmniej coś. Dobra, spróbujmy. Do dzieła. Jej, udało mi się! Biedactwo. Dlaczego nie mogę tego zrobić? To jest trudne. Wow, patrz, mam ręce. Super! Dobra robota. Gdzie są twoje ręce? Nie widzę ich. Chyba przegrałem. <laughs> Haha, dobra, wystarczy. Tak, czas na powagę. Troom trick. Malujemy. Zainspirowałaś mnie. Zobaczmy. Wygląda jak ręka. Pozbądźmy się tego, czego nie trzeba. Troom trick! Doskonale. Przybij piątkę. Udało ci się!
Wow.
Niesamowite. W porządku. Teraz przymocujmy rękę. Doskonale. Wszystko jest na swoim miejscu. Super! O, co to jest? Bańki? Haha. Mam cię! Nie! My też jesteśmy gotowi. Wow, jesteście twardzi. Nie uciekniesz. Haha, ale zabawa. O rany, poddaję się. Wygraliście.
Co teraz? Mecz tenisa? Nie jestem pewien. Mam kij hokejowy. Dziwne. Chcesz zagrać? Gotowy? Serwuję! Troom Trick! Hej, to nie fair! Uderzyłem! Wow, dostaniesz następnym razem. Wow, zdobyłem punkt! Nie świętuj za wcześnie. O, ups, mój serw. Co? Nawet nie mogę tego podnieść. Musisz to złapać. Troom Trick! O nie! O, o! Co? Odbiła? Niemożliwe. Tak, punkt dla mnie! O hej, to bardziej przypomina rakietę. Zagrajmy. Proca? Łap ten serw. Spoko, super uderzenie. O nie! Tak, wygrałem! To jeszcze nie koniec. Nie smuć się. Wow, złapię to! Wow, niezła czapka. Będzie idealna dla mojego gościa. Przymierzmy ją. Troom Trick! Uuu, dzięki! Co dalej? Mam pomysł. Te kulki się przydadzą. Ale najpierw je pomalujmy. Zobacz to! Gumki do włosów. O, super! Wow! Umiem jeszcze lepiej. Troom, troom, trick! Co myślisz? Wow, dzięki! Przygotujcie się na kolejne wyzwanie. Czas was związać. Mówisz poważnie? Tak. I do czego służy ten bączek? Chyba rozumiem. Będę to odbijał. Auć! Co jest z tymi graczami? W porządku, czas start. Pracujcie razem. Dobrze, dobrze. Rozumiem. Czas start. Mamy to! Głęboki oddech. Start! Prawie się udało. Dalej, dalej! Wciąż podskakuję. Zrobione. Rzucam. Juhu! Nieźle! Zadanie wykonane. Idziemy dalej. Tak! Pospiesz się! Już prawie jesteśmy na mecie. Tak, udało nam się! Gratulacje za ukończone wyzwanie. Gdzie jest nagroda? Nagroda? Nie ma nagrody. Tylko ciasteczko. Chcesz je? Zatrzymaj je. O, on jest taki miły. Chwila. Kochanie, twoje guziki. Wow, teraz jest idealnie. Ale słodkie. Jak ci się podoba? Fajnie. Poczekaj. Coś jest nie tak? Myślę, że mogę tego użyć. Ta wstążka wygląda jak wzór na swetrze. Sprawmy, by mój facet wyglądał lepiej. Idealnie. Po prostu to wyrównajmy. Już! Wygląda świetnie. Zupełnie jak mój. Jestem taki dumny. <laughs> Haha, dzięki! Hej, słodziutka! Hej, kochani! Kogo wolicie? Jeśli to moja lalka, lajkujcie ten filmik. A jeśli to mój facet, zostawcie komentarz. O nie! Proszę, proszę! Troom Trick! Doskonale. Teraz zajmij swoje miejsce.
Świetnie. Więc przeszliśmy? Troom Trick. Co? Jest zepsuty. Bezużyteczny. Rozpraw się z nim. Szybciej. Nie martw się. Mam specjalny pendrive. Myślisz, że to zadziała? Troom Trick. Przesyłanie zrobione. Patrzcie, udało się. Hej wam! Poznaliście już nowego gracza? Złamałeś zasady. Rozprawię się z tobą. O nie, to straszne! Nie ruszaj się! W porządku, możemy kontynuować. Pospiesz się, uciekajmy! Mam dość, ja też. Lepiej się schowam. Troom Trick! Wow, czy to winda? Świetna obsługa. Podobał ci się ten filmik? To daj nam lajka. Napisz komentarz i kliknij dzwonek, żeby niczego nie przegapić.